Dzisiaj znowu zapraszam na Krakowskie Przedmieście, a dokładniej na skrzyżowanie z ulicą Karową. Tutaj zobaczysz kilka pomników, między innymi Bolesława Prusa. Dlaczego stoi właśnie tutaj? W tym miejscu do wojny znajdowała się kamienica, do której raz w tygodniu Bolesław Prus, a tak naprawdę Aleksander Głowacki, bo tak się w rzeczywistości nazywał, przynosił kolejny odcinek Lalki, powieści, w której portretował znanych sobie warszawiaków, czasami dobrze, czasami złośliwie. No i właśnie z tego powodu to miejsce zostało wybrane jako najwłaściwsze na lokalizację pomnika Bolesława Prusa. Zwróć uwagę, że to pomnik o tyle wyjątkowy, że stoi na bardzo niskim cokole. No, chyba to dlatego, że mówiono o lęku, no właśnie, chyba jednak przestrzeni, a nie wysokości. Coś rzeźbiarka może inaczej usłyszała, no i żeby się nie bał, a co? Damy mu niski cokół. Tak już zostało. Do kościoła sióstr Wizytek, stojącego przy krakowskim Przedmieściu, może przychodzisz na śluby. Raczej nie odwiedzasz tutaj nikogo w klasztorze, bo te siostry to siostry klauzurowe. One wchodzą do klasztoru i więcej już nie wychodzą, nie można się z nimi spotykać. Chciałam Ci pokazać miejsce, o tutaj na pięterku, gdzie mieszkał przez kilkadziesiąt lat ksiądz poeta, ksiądz Jan Twardowski. To właśnie jego pomnik w postaci ławeczki jest tutaj na skwerze między Karową a Krakowskim Przedmieściem. Ksiądz Twardowski w swoich wierszach często wspominał o biedronkach, no i chodził z płócienną torbą z oczy. Ekologicznie jest tutaj koło jego nogi. Koło księdza Twardowskiego na ławeczce jest guzik i ksiądz czyta swoje utwory. Posłuchaj. Mam nadzieję, że uda się to usłyszeć, chociaż kawałeczek.
Śpieszmy się, śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się stają. Potem cisza normalna.